Tu wystawiają mieszkańcy tej wsi i nie tylko, bo mamy z zewnątrz. Na przykład takich ciekawszych rzeczy mamy producentów miodów smakowych z dodatkami różnych ziół. Ciekawe też jest dżemy, na przykład robione z cukinii. Nigdy by nie przypuszczał, że z cukinii można zrobić dżem. A takie dżemy z dodatkiem migdałów czy wanilii bardzo ciekawe smaki dają. Mamy nalewki, mamy miody, mamy bombki choinkowe, mamy pierogi swojskiej roboty, mamy kiełbasę swojskiej roboty, pieczywo z zaprzyjaźnionej piekarni, która produkuje wszystko według starych technologii.
Chcecie, aby to y, tak co roku było i te produkty istniały i zaistniały jeszcze.
No mamy taką nadzieję, tym bardziej, że nasza impreza jest wpisana na stałe już w kalendarz marszałkowski imprez kulinarnych na Dolnym Śląsku.
Wiemy o tym, że działacie prężnie jako teatr, ale nie wiedziałem, że też coś próbujecie robić, właśnie takie produkty.
Tak, tak, jest po prostu wiele ludzi, którzy są tak pozytywnie zakręceni, którzy chcą robić takie rzeczy. E, przetwory z warzyw, przetwory z owoców, z mięsa. Także mamy, mamy nadzieję, że to będzie nam się rozszerzać i coraz więcej dostawców będzie do nas przyjeżdżać.
Świdnik leżący w gminie Marciszów, to ile mieszkańców liczy Świdnik?
Zaled- niecałe trzysta mieszkańców, zaledwie.
To nie jest dużo.
Nie jest dużo, ale jest kilka osób, kilka, kilkanaście osób pozytywnie zakręconych i dajemy radę.
Jakie są wasze życzenia?
No, żeby na tym placu, na którym stoi w najbliższym czasie, stanęła nam świetlica. To, to jest najważniejsze dla nas, bo to rozwinie nasz chociażby teatr. Pozwoli nam stworzyć więcej spektakli, chociaż i tak na półtora roku od istnienia tego teatru mieliśmy cztery spektakle, to chyba jest sporo.
A to co to jest? To jest szyszka? Co, co to?
To jest fusetka, lawendowe fusetki to są, do szafy się wkłada, do, żeby pachniało. Lawendą pachnie. Po, miałam takie panienki, wszystko to poszło.
Otwarte. Dostają pół litra miodu na początek.
I co panowie, ten miodzik to spadziowy i lipowy, tak?
Tak. I wielokwiat.
A jeszcze wielo? Mhm. Czy już sezon y, na miód się skończył?
Już się skończył.
Nic już nie będzie więcej.
Nic, to jest koniec.
Co teraz pszczółki robią?
Szykują się do zimy.
Pani, zimą?
Do zimy. Już trzeba zacząć karmić,
Aha.
założyć leki na warozę, no i czekać wiosny.
Mhm. Panie wójcie, czy wszystkie miejscowości w gminie Marciszów takie jarmarki organizują jak w Świdniku?
Nie, to dotychczas tylko Świdnik takie jarmarki organizował, to już jest dzisiaj czwarty jarmark, czwarty rok z rzędu. Natomiast widzę, że już inni próbują naśladować, bo tu się założyło stowarzyszenie, tu jest taka inicjatywa tutaj powstała, natomiast już widzę po innych wsiach, że Pastewnik, Domanów, inne miejscowości też chcą robić coś swojego. W tym roku były to festyny rodzinne, praktycznie we wszystkich miejscowościach. Natomiast myślą już o jarmarkach, myślą o tym, żeby też wystawić swoje produkty, żeby pokazać ludzi, którzy coś w domu robią, jakieś rękodzieło, jakieś, jakieś przetwory, może jakieś owoce, warzywa, tak jak to tutaj dzisiaj. Tutaj dzisiaj i nalewki, i różnego rodzaju soki, miody. Kto, kto co robi w domu, wystawia, pokazuje, przy okazji coś sprzeda. Przy okazji to jest też spotkanie dla mieszkańców, to jest integracja, tu później będzie zabawa, także no chyba o to chodzi, tak.
Powiedzmy, że te talenty to w domach są. No po prostu każdy coś umie zrobić i pokazać to jeszcze innym i nawet na ten spróbunek.
Tak, dokładnie. No dzi- dzisiaj żyjemy w takich czasach, że dość szybko żyjemy, tak mogę powiedzieć. Czasami nie wiemy, co się dzieje za ścianą, czasami nie wiemy, co u sąsiada. Tutaj właśnie dzisiaj spotykają się na boisku, tutaj się wystawiają, tutaj pokazują, co mają, co umieją, jakie mają zdolności. No i, i dzięki temu żyją, tak? I to jest, to jest, pochwalam to, to jest potrzebne na wsi, to jest potrzebne dla naszej gminy. To jest także promocja. To tutaj przyjeżdżają ludzie, tutaj turyści zaglądają z ciekawości czasami, co się dzieje, a przy okazji mogą nabyć wspaniałe pomidory swojskie, ogórki, jakiś miód, jakieś, jakieś przetwory, jakieś soki, miody, nalewki. Także no, jest to również promocja dla naszej gminy.
Źle oklejone. Nie, to nie jest dynia. Ja nigdzie dyni nie dawałem. Ja nie mówię o tym. Za tydzień, nie?